Major Henryk Dobrzański, Hubal, ostatni żołnierz kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Major Henryk Dobrzański, pseudonim Hubal. Zginął trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w walce z Niemcami pod Anielinem w okolicach Opoczna. Był legendarnym dowódcą oddziału wydzielonego Wojska Polskiego, który po klęsce wrześniowej jako jeden z nielicznych nie złożył broni. Zdecydował się kontynuować walkę w formie partyzanckiej, dając początek zorganizowanemu oporowi wobec niemieckiego okupanta. Hubal był przed wojną znanym kawalerzystą i sportowcem. Reprezentował Polskę w międzynarodowych zawodach hippicznych, a jego talent jeździecki przyniósł mu liczne wyróżnienia. Mimo realnego zagrożenia represjami wobec ludności cywilnej, zdobył ogromne poparcie wśród mieszkańców regionu, którzy niejednokrotnie udzielali schronienia jego oddziałowi. Oddział Hubala stał się jednym z pierwszych zorganizowanych zgrupowań partyzanckich w okupowanej Europie. Niemcy, nie mogąc go rozbić regularnymi siłami, prowadzili brutalną pacyfikację wsi wspierających partyzantów. Spalono miejscowości, a dziesiątki cywilów zamordowano. To jednak nie złamało ducha walki samego Hubala. Zginął trafiony kulą w serce podczas niemieckiej obławy pod Anielinem. Po jego śmierci Niemcy dla pewności zmasakrowali ciało, a miejsce pochówku przez wiele lat pozostawało nieznane. Do dziś nie ma stuprocentowej pewności co do lokalizacji jego grobu, co tylko potęguje legendę tej postaci. Hubal przeszedł do historii jako symbol niezłomności, odwagi i żołnierskiego honoru. Człowiek, który nie pogodził się z porażką i nie czekał biernie na wyzwolenie, lecz sam stawił czoła najeźdźcy. Źródło: Bitwy Świata.